Witam Państwa w piątek, dwudziestego drugiego dnia miesiąca maja. Stokrotkowa blondzia zatrudniona w charakterze dziennikarki komunistyczną Sitwę komentuje ostatnie wydarzenia. No, biadoli, że Kaczyński wjechał limuzyną na Powązki i wolno mu wszystko. No, widać, że redaktorka wyczuła krew po aferze z fałszowaniem głosowania na liście przebojów programu trzeciego i widocznie marzy jej się kariera Kazika Staszewskiego. Umiłowana Monisia snuje przy tym, co się dzieje w tej chwili, ośmiorniczki to pikuś. Kiedyś można było stracić posadę w rządzie za zegarek, czyli a jednak jakieś zegarki były. Teraz można bazgrolić oświadczenia majątkowe, to oczywiście o ministrze Szumowskim, codziennie mówić coś innego i nic. No, powiedzmy sobie, taka lawina konkretów wypowiedziana przez panią Monikę Olejnik prawie mnie przysypała. Widać jednak ból czterech liter po pochwałach w T V N-ie zresztą profesora Zembali dla ministra Szumowskiego. Tutaj trzeba oczywiście napsuć krwi, bo przecież profesor Zembala, minister rządów Platformy, lekarz, chwali obecnego ministra zdrowia, którego żywcem by oczywiście opozycja i rozmaite T V N-y obdarły ze skóry. Oczywiście za to, że uratował życie i zdrowie być może wielu setek albo i tysięcy Polaków. No i dalej. Czyż to nie jest bulwersujące, że przez tyle lat najważniejsze państwowe spotkania odbywają się na Nowogrodzkiej? Tam jest ośrodek decyzyjny, niczym kiedyś Komitet Centralny P Z P R, wymądrza się Olejnikowa. No oczywiście spacerowanie po molo Tuska z Putinem nie bulwersowało babci Monisi. No i nie mówiąc już o nocnych spotkaniach platformersów na cmentarzach. A i konsultacje sędziów, <laughs> sędziów w siedzibie Platformy Obywatelskiej to oczywiście pikuś. Widać na starość pamięć słabuje i wzrok wysiada. Takie to autorytety dziennikarskie narzucają nadal ton debacie publicznej. A redaktorka martwi się, że Kaczyński postanowił ruszyć z odsieczą dla Szumowskiego. No, skandal. A no to chyba dobrze, bo zaraza wygasa. No to powinno panią ucieszyć, bo łapie się pani Monika do grupy ryzyka, ze zrozumiałych oczywiście względów. Jedzie dalej.
Nie lepiej, żeby prokuratura sprawdziła, albo C B A? Oj tak, no zwłaszcza, że, <laughs> że Platforma z jej bezkarnymi aferami, no to jest już chyba jakiś, powiedzmy sobie, fundament założycielski tej, tej nieszczęsnej Rzeczypospolitej. A to, że minister Szumowski jest teraz atakowany oczywiście przez opozycję i to głupio i powiem szczerze prymitywnie, to tylko świadczy o tym, że ten minister po prostu wywiązuje się doskonale ze swoich obowiązków i w przeciwieństwie do pani premier Kopacz nie opowiada, że w razie zagrożenia schowałby głowę pod poduszkę i czekał, aż problem sam się rozwiąże. Dalej, tylko dziennikarze potrafią działać, to oni ujawnili sprawę Banasia, czyli znów Banaś zły, czy też historię z maseczkami. No skandal, że minister nie kupił od kumpli Neumanna i unieważnił zakup niepełnowartościowych, to oczywiście się pani Monice nie podoba. I dalej, i dziwnymi interesami w rodzinie Szumowskich. Zaraz o tym powiem szerzej. No, granty dla firm brata od rządu Platformy Obywatelskiej, zarządów Platformy Obywatelskiej były tak naprawdę yy, przyznawane. No, czyli mieli dostawać tylko, rozumiem, peowcy rozmaite granty, a tu zarządów Platformy dostawali nie tylko peowcy. To rzeczywiście pani Monika Olejnik przewraca się o własne nogi. I dalej. A jak działa prokuratura, pyta pani Monika Olejnik. Sprawa Srebrnej została schowana do szuflady. No, to ja tak. Oczekuję od T V N-u wpłaty na moje konto sto milionów złotych. Za co? Za jajco. No tak miał wyglądać oczywiście deal klienta Giertycha z Kaczyńskim. Przed facet i mówi, daj tam mi pieniędzy. No to Kaczyński mówi, to pokaż kwit. No i oni mum, <laughs> i Giertych poleciał do prokuratury. No to oczywiście panią Monikę niepokoić musi, bo zarządów Platformy zapewne nie takie numery realizowano. Nie było faktury, nie było wypłaty. No oczywiście cały interes, jak już mówiłem, polegał na tym, że przyszedł jakiś cwaniaczek nasłany, nasłany przez Giertycha, a który rzekomo wykonał usługę, której nie potrafił dokumentować i gdyby Kaczyński zapłacił, to by było skąd ma takie pieniądze, aż nie zapłacił, no to skandal, że oczywiście nie było podstaw do wyłudzenia pieniędzy. Myślę, że to akurat fundacja powinna wystąpić do prokuratury przeciwko temu biznesmenowi, naciągaczowi i Giertychowi, który być może tę prowokację montował. Eee...
Co ciekawe, co ciekawe, a propos interesów rodziny Szumowskich, zwłaszcza brata obecnego ministra, no to wczoraj na własne uszy słyszałem w Polsacie, redaktor Gugała przyznał, że brat ministra otrzymywał środki finansowe i to za rządów Platformy Obywatelskiej. W zasadzie gro tych pieniędzy była na granty przeznaczone na badania naukowe firmy Szumowskiego za rządów Platformy. I mówienie, że to PiS jakoś tam szczególnie obsypuje złotem rodziny ministra, to jest po prostu zwykłe kłamstwo. I oczywiście Polsat nawet staje po jasnej stronie mocy w tej sprawie. No i na koniec wnikliwa dziennikareczka mówi, że ludzie, otrząśnijcie się wreszcie. No to ludzie się otrząsnęli, droga pani, stąd wynik dwuprocentowy dla pani Kidawy Błońskiej, a to, że Trzaskowski jeszcze jest na fali wznoszącej, to dajcie mu szansę, a myślę, że niedługo dorówna swojej starszej koleżance w wierze. No i teraz konkrety o kasie dla brata ministra Szumowskiego. Rzeczywiście firma otrzymała sto osiem milionów złotych z grantów. Za rządów Platformy z tej sumy to było osiemdziesiąt cztery miliony złotych. O, takie są fakty. Brat ministra jest prezesem firmy obecnej na giełdzie, skończył studia w Stanach Zjednoczonych, tam zresztą był wykładowcą na wyższych uczelniach. Tutaj pracował w instytucie należącym do Polskiej Akademii Nauk. Dzisiaj oczywiście pisze się o nim brat ministra, tak jakby nic w życiu sam nie osiągnął, ale to tak jest, jak ktoś w Polsce rzeczywiście zrobi coś dobrego, coś osiągnie, to natychmiast załepi do gara, a takie nikodemydyzmy jak Radek Sikorski, co to nie beni meni kukuryku, tylko potrafi dzioby strzelać i pleść androny, no to karierę zrobi i oczywiście nikt się go nie czepia. A co najważniejsze, firma brata ministra otrzymywała granty od roku dwa tysiące dwunastego, ale problemy zaczęły się, gdy obecny minister zaczął pracę w rządzie w dwa tysiące szesnastym. To się bratu ministra pogorszyło, a nie polepszyło, gdy brat poszedł do polityki. Dotacje skończyły się w dwa tysiące siedemnastym. No to jest oczywiście całe to kumoterstwo, nepotyzm i kolesiostwo rządów PiS, czyli jak ma się kogoś, kto robi karierę w rządzie, natychmiast człowiek przestaje móc realizować legalne zresztą interesy, bo wszyscy się boją, że będą jakieś podejrzenia. Co najważniejsze, środki były przeznaczone wyłącznie na badania naukowe. A, i myślę sobie, zamiast tłumaczyć się rozmaitym Nitrasom, Kierwińskim, powsadzajcie to całe towarzystwo za przekręty, oczywiście, o których mówili ministrowie rządu pani Szydło. To już minęło pięć lat, bo inaczej oni będą was wsadzać. Ja powiem tak, ile ja będę czekał, aż was posadzą, moi drodzy pisowcy?
Aż was posadzą agenci, aferzyści, złodzieje i zdrajcy. Z was zrobią aferzystów i złodziei, z was zrobią przestępców, ci, którzy naprawdę są aferzystami i przestępcami. Opamiętajcie się, bo naprawdę, że tam nie liczycie się z własnym losem, to po prostu Polski szkoda. I takie yy, tacy komisarze do spraw propagandy jak Monika Olejnik oczywiście opowiadają androny o otrząśnięciu się, no takie dam ci otrząśnięcie, że będziecie dalej się dawali łupić ze skóry rozmaitym cwaniakom, którzy pod pretekstem kierowania państwem będą nabijać własne kieszenie, a was strzyc jak barany. Także słuchajcie tej Monisi i zobaczycie, jaki tutaj ma spotkać was los, jak Prawo i Sprawiedliwość zostanie odsunięte od władzy. Jednak jest też dobra wiadomość. Okazuje się, że materiały ochronne będą teraz produkowane w Polsce. Rząd podpisuje umowy, podpisał już umowy z firmami, które uruchamiają produkcję. Jesienią Polska ma być samowystarczalna, jesienią tego roku. No towar oczywiście sprowadzany z Chin miał wiele wad. Taki sam zresztą wadliwy towar kupowały i Stany Zjednoczone, i Francja, i Niemcy, i Włochy, i Belgia, wiele innych państw, także mówienie, że polski rząd jakoś czegoś nie dopilnował, to jest oczywiście zwykłe kłamstwo. Ja od dawna mówiłem, kupuj polskie u Polaka. Stara narodowa zasada okazuje się jedyną słuszną i cieszę się, że rząd zaczyna realizować tego typu politykę. Wiele jest szumu o tych odchodzących dziennikarzy z radiowej Trójki. Podniósł się straszny gwałt, że tacy doświadczeni z taką praktyką, no oczywiście od czasów <laughs> stanu wojennego wielu tam siedziało i myśleli, że będą mogli sobie doczekać ciepło do emeryturki, a zaczęli robić machlojki przy głosowaniach. No, szambo wybiło. No ale okazuje się, że nie tylko z radiowej Trójki odchodzą dziennikarze, bo to mamy informację, że pani Agata Kowalska, nie mylić z moją żoną, która też się nazywa Agata Kowalska, dziennikarka z Tok F M, kończy współpracę ze stacją. Tok F M to taka gazeta wyborcza nadawana przez radio. Tam Żakowski, Lis, Wołek, no to takie figury tam się popisują. Ten taki, co to tam nie pił, a potrącał staruszki na przejściu bezkarnie zupełnie, a medalu za to nie dostał. Najsztub też się popisuje. No i pani Agata Kowalska rozstaje się z rozgłośnią po czternastu latach. Okazuje się, że zmieniono ramówkę i skrócono program pani Agaty Kowalskiej, a dowiedziała się o tym drogą es em esową. Nikt z nią nie uzgodnił, nie było żadnego kolegium redakcyjnego. No, pani dziennikarka pisze, że straciła zaufanie do redakcji i plecie o etyce. No ciekawe, że nie miała problemu etycznego, gdy nie dopuściła mnie do debaty w czasie kampanii samorządowej. Kandydowałem wówczas na prezydenta miasta Lublin i się okazuje, że To była otwarta debata w miejscu publicznym, reklamowanym, a ja nie mogłem wziąć udziału w debacie, bo nie, bo nie. I to dwukrotnie się zdarzyło w czasie dwóch kampanii wyborczych samorządowych w Lublinie. Ja nie zostałem dopuszczony do debaty, w tym raz osobiście przez tę yy, bardzo przejętą etyką eks-dziennikareczkę. Więc krótko babrała się w gnoju, a teraz chlipie, że śmierdzi, a masz za swoje lewackie wybryki manipulantko. No i zmartwienie wujcia Sorosza. Unia Europejska może nie przetrwać kryzysu związanego z koronawirusem, powiada filantrop. Soros radzi, by Unia Europejska emitowała y, obligacje o wartości biliona euro, no ich roczny koszt to miało być pięć miliardów euro, y, no to miało być w strefie euro oczywiście. Y, zarobią rzecz jasna inwestorzy długoterminowi, czyli ci, co mają forsę, <laughs> będą beneficjentami tego dealu. Straszy Soros, że w przeciwnym wypadku kryzys potrwa bardzo długo. A ja pytam tylko, co z krajami spoza strefy euro. Już wiemy, że tutaj każdy musi liczyć na siebie, ale takie cwaniaczki rozmaite, finansiści i hochsztaplerzy chcą jeszcze dorżnąć nieszczęsnych Europejczyków i to systemem długoterminowym. Widać, że stary cwaniak już coś kombinuje. Informacje energetyczne. Ropa tanieje, Polska się uniezależnia od Rosji, jeśli chodzi o dostawy gazu. No, z węglem wolałbym, żeby też porządek zrobiono, ale Turcja też zaczyna coś kombinować i kupuje mniej gazu od swojego rosyjskiego sojusznika. Dotąd Turcja była drugim klientem Rosji na odcinku gazowym po Niemcach. No i jak mówię, Gazprom tutaj ma duży uszczerbek, bo Turcja z drugiego klienta spadła aż do drugiej dziesiątki klientów, spadek czternastokrotny. Gazociąg kosztował siedem miliardów euro, a jest obecnie wykorzystywany w mniej niż dziesięciu procentach. Dochody Gazpromu spadły o pięćdziesiąt dwa procent. Niemcy kupują mniej gazu o czterdzieści pięć procent, największy klient, Austria o jedną czwartą, a Austria jest całkowicie uzależniona od Rosji gazowo. Co ciekawe, Turcja zdecydowała, że przechodzi na gaz skroplony, no tak jak Polska, bo jest najtańszy. Kupuje Turcja od Algierii, Kataru, Nigerii i Stanów Zjednoczonych. To myślę sobie, że Wujaszek Wowa na Kremlu musi sobie wyrywać resztki włosów z głowy. A jakby tego było mało, w Rosji szaleje COVID. Po Stanach Zjednoczonych Rosja jest w największym kryzysie epidemicznym. W ciągu ostatniej doby sto pięćdziesiąt zgonów. Dotąd łącznie trzy tysiące dwieście czterdzieści dziewięć osób zmarło. Od początku zachorowało trzysta trzydzieści tysięcy osób. Ale władze, jak to władze, cieszą się, że jest spadek wzrostu <laughs> liczby zakażeń z dwa i dziewięć procent do dwa i osiem procent. No, sprawozdawczość i statystyka, zupełnie jak w Sowietach, tutaj zawsze jest хорошо. Kalendarium. Polska, tysiąc siedemset trzydziesty trzeci rok. Sejm przyjął uchwałę o wykluczeniu kandydatur cudzoziemców do korony polskiej. tysiąc osiemset czterdzieści dwa pociąg Silesia zainaugurował linię kolei górnośląskiej Wrocław-Oława, najstarsza linia na terytorium obecnej Polski. W tysiąc dziewięćset jedenastym we Lwowie powstały pierwsze cztery drużyny skautowe, początek ruchu harcerskiego w Polsce. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym wojna polsko-ukraińska. Wojska ukraińskie zakończyły oblężenie Lwowa, wycofały się wobec ofensywy wojska polskiego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku żołnierz Armii Krajowej Jan Kryst, pseudonim Alan, zastrzelił w warszawskiej restauracji Adria trzech oficerów Gestapo, samemu ponosząc śmierć w trakcie akcji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym przed Wojskowym Sądem Rejonowym w Warszawie zakończył się proces przywódców Stronnictwa Narodowego. No i moi drodzy, tak czy siak w czterdziestym ósmym roku polski ruch narodowy generalnie przestał istnieć. Do dzisiaj, powiedzmy sobie szczerze, nic nie spowodowało odbudowy tego nurtu politycznego. dwa tysiące dziesiąty sarkofag ze szczątkami Mikołaja Kopernika został uroczyście pochowany w bazylice we Fromborku. Świat. trzysta trzydziesty czwarty przed naszą erą Aleksander Macedoński rozpoczął podbój Persji. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym w związku z pogłoskami o zbezczeszczeniu hostii w synagodze w Brukseli zamordowano kilkunastu Żydów, resztę społeczności żydowskiej wypędzono z miasta. W tysiąc sześćset czterdziestym w Katalonii wybuchło antyhiszpańskie powstanie. No i widać do dzisiaj nie mają ochoty na bycie we wspólnym państwie. W tysiąc sześćset czterdziestym trzecim wojna trzydziestoletnia. Wojska szwedzkie złupiły i spaliły czeski Bakow. No tak się rozwłóczyli ci Szwedzi, że jeszcze W osiemnastym wieku po Ukrainie wojowali. Połtawa słynna. W tysiąc trzysta, tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem wielki terror w czasie konferencji Okręgowej Organizacji Partyjnej w Kujbyszewie aresztowano pod zarzutami szpiegostwa i uczestnictwa w organizacji kontrrewolucyjnej marszałka Michaiła Tuchaczewskiego. Dobrze mu tak. tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa Meksyk wypowiedział wojnę państwom osi. Ale jakoś tam nie nawojowali specjalnie pewnie. tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem rozpoczęła się masowa deportacja Litwinów. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa Richard Nixon jako pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych przybył z oficjalną wizytą do Moskwy. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć premiera filmu akcji Rambo dwa. No, kto pamięta jeszcze magnetowidy, kasety. Stare dobre czasy. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa prezydenci Wałęsa i Jelcyn podpisali w Moskwie polsko-rosyjski traktat o przyjaźni i dobrosąsiedzkiej współpracy. Ja przypomnę, że to w czasie tego spotkania Wałęsa-Jelcyn miano podpisać umowę o tym, żeby w tych bazach wojskowych rosyjskich w Polsce powstały jakieś tam przedsiębiorstwa. Przeciwko takiemu pomysłowi stanowczo zaprotestował premier Jan Olszewski. To ostatecznie rozsierdziło Wałęsę, no i potem mieliśmy już nieszczęsny czwartego czerwca, nocna zmiana. dwa tysiące piętnasty w Irlandii jako pierwszym kraju na świecie zalegalizowano małżeństwa osób tej samej płci poprzez referendum. Urodzili się w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym Szymon Kobyliński, grafik, rysownik, karykaturzysta, satyryk, historyk. Zmarł w dwa tysiące drugim roku. No, moje roczniki pamiętają Szymona Kobylińskiego z brodą, który tubalnym głosem opowiadał, rysując o historii, wojskowości. No, jego programy telewizyjne cieszyły się dużym zainteresowaniem. Swego czasu popierał Szymon Kobyliński Unię Polityki Realnej. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym urodził się Stanisław Cejrowski, polski animator, działacz jazzowy, zmarł w dwa tysiące dziewiątym. I zmarli w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym Michał Tokarzewski-Karaszewicz, polski generał dywizji, komendant Związku Walki Zbrojnej na obszarze Polski pod okupacją sowiecką. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym mianowany przez władze emigracyjne generałem broni, był wolnomularzem, teozofem i duchownym Kościoła liberalno-katolickiego. dwa tysiące siedemnasty rok zmarł Zbigniew Wodecki, piosenkarz, kompozytor, aktor, prezenter telewizyjny. To wszystkie newsy na dzisiaj. Co od Państwa?
Czy uważa pan, że szesnastolatek, latka może być molestowany? Tak było w filmie Sekielskich. No, może być, osoba w każdym wieku może być molestowana. Tutaj mówimy o pedofilii. Generalnie zmuszanie kogokolwiek do współżycia to jest, to jest molestowanie, nawet osoby dorosłej, jeżeli nie ma na to ochoty, jeżeli wywiera się presję. Jest to po prostu niemoralne i niezgodne z prawem. Ale jeszcze skoro mówimy o filmie pana Latkowskiego, to myślę sobie, że tutaj nie tyle to był poruszony problem pedofilii, co, co raczej rodzaju takiej no, późno dziecięcej prostytucji. To trochę według mnie niepotrzebnie mówimy, że to, że to była pedofilia. Wiemy, że te dziewczęta były w rozmaity sposób wabione, a no i powiedzmy sobie szczerze, że wczoraj czy przedwczoraj komentowałem to, uważam, że tam były poważne niedopatrzenia jednak rodziców w tych sprawach. A co pan sądzi o pośle Czarnku? Ostatnio bardzo często jest w telewizji. No nie miałem okazji poznać osobiście, chociaż był wojewodą lubelskim, ale widać, że jest to ten świeża krew w Prawie i Sprawiedliwości, bardzo merytoryczny i bojowy poseł. Mam nadzieję, że przełamie ten, tę niemoc lubelskiego Prawa i Sprawiedliwości i powiedzmy <laughs> spowoduje, że Lublin na mapie PiSu będzie miał nie tylko wiel-, wiernych wyborców, ale i skutecznych polityków. Tego panu Czarnkowi życzę. Czy oglądał pan filmy Sekielskich? Powiem szczerze, nie oglądałem. Po co? Przecież wszystko jasne. <laughs> Przy takich okazjach no to mi się przypomina stary taki sketch Jana Pietrzaka jeszcze z czasów komuny, jak tam biegnie facet przez miasto, rozrzuca ulotki, łapie go dwóch milicjantów, te ulotki podnoszą, a tam czyste kartki. Mówią, gdzie tekst? A facet mówi, ale po co? Przecież wszystko jasne. Tak samo tutaj ja oglądałem zwiastuny, wywiady pana Sekielskiego przed premierą poprzedniego filmu i teraz, także doskonale wiem, jaka tu jest, jaka tu jest teza. Chciałem się zgłosić po ulotki Andrzeja Dudy w Poznaniu, ale nic nie ma. Czy to się jeszcze rozkręci? No proszę Państwa, ja nie wiem, ja akurat w Lublinie nie miałem najmniejszych kłopotów z pozyskaniem baneru prezydenta Andrzeja Dudy, który wisi u mnie na balkonie. Także myślę sobie, że nie wiem, czy jest sztab, ale mogą Państwo do biur poselskich posłów Prawa i Sprawiedliwości zgłosić. Poniedziałek to jest dzień poselski, gdzie poseł powinien być na miejscu.
I tam proszę ich cisnąć. Wszystko na dzisiaj, jak to piątek. <laughs> Już myślą Państwo zapewne o wypoczynku weekendowym. Ja powiem szczerze, dzisiaj też miałem okazję przejść się po, yy, trochę po mieście, po sklepach, wszędzie. Ruch, rwetes. Moi znajomi próbują znaleźć fachowców do wykonania rozmaitych prac remontowych i jest to bardzo trudne, nie dlatego, że wszyscy siedzą w domu z powodu koronawirusa, są zarobieni po pachy. Także mam nadzieję, że polska gospodarka rusza z kopyta i już w wakacje nie będziemy pamiętali o żadnych kwarantannach, kłopotach. I zwłaszcza mam apel do przedsiębiorców, których jutro wabią do Warszawy. Nie dajcie się łajdusom wrobić w jakiekolwiek awantury, bo ci, którzy was wyprowadzają na ulicę, to wcale nie z troski o waszą przyszłość, o los waszych rodzin czy firm, tylko po to, żeby Prawo i Sprawiedliwość odsunąć od władzy i do żłoba doprowadzić tych, którzy już nieraz potrafili pokazać, że los polskich przedsiębiorców i wszystkich Polaków po prostu wisi jak kilo kitu u sufitu. Niemniej spotykamy się w poniedziałek siódma dziesięć w programie Jedziemy, a potem dziewiętnasta trzydzieści w codziennym komentarzu. Życzę Państwu zdrówka, przyjemnego wypoczynku. Czołem Wielkiej Polsce!